Witam serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Remont Zetora. No, powiem wam tak. Już, już są efekty, coś widać. Jest światełko w tunelu. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. No i co? No powoli, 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 powoli. Myślę, że tak jak powiedziałem, do połowy maja to skończę, bo no jeszcze trochę zostało. No później najgorsze to składanie z tego całości, całości tych elektryki, to wszystko to jest popodłączanie tego tu, ta, sra, to, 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 takie gówno warte to wszystko jest. No ale dobra, no pokażę wam, bo pewnie chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda, nie mój, mój ryj. To tak, proszę bardzo. Yy, dzisiaj założyłem błotniczki, przednie kółka, tylne kółko już jedno. No i z wami będę zakładał kółko numer dwa, samemu. No jest ciężko, nie powiem, ale w ciężarówce nieraz zmieniałem. Tak wygląda ogólnie, o, korpusik. Tutaj mi ten, te, ten błotnik mi się nie podoba. Albo się tak lekko zagiął, nie wiem. Muszę go naprostować lekko tak, no. Jak już będzie wszystko skręcone, to ja go tutaj podprostuję. Yy, tak to pięknie wygląda wszystko. Tutaj ruszyłem kołem i zobaczcie. No, przednie kółka wyglądają już tak pięknie. Fajnie, ne? Też mi się podoba. Dobra. Yy, no, kabina jeszcze jest do zrobienia, wiadomo. Ale to kabina to, tak jak powiedziałem, tym odjadę sobie do tyłu. Wyciągnę sobie go wyciapkiem i kabinę będę zacznę szlifować, spawać i powoli oklejać, malować. No i powoli o tą pierdolę i skręcać wszystko. Dobra, yy, patrzcie, jak to mówią, i się uczcie, bo wiecznie żył nie będę, tak mi ojciec zawsze mówił. Oby tu było mniej więcej tak samo wysoko jak tam, bo powiem wam, że nie jest lekko rzucić takie kółko. Ale powiem wam tak, kto jak nie ja, kurde. Szybki ucz się, bo powiedziałem ci, będziesz wiecznie koła wymieniał. Ej, ej, ej. No trochę brakuje, no. Ale teraz tak. Hmm. Teraz trzeba by go trochę przekręcić w tą stronę. O, gdzie lecisz, chłop? Ja pierdolę. Dobra. Dobra, teraz tak. Patencik. Breszka. Breszka, rureczka. Breszka. Podstawa to jest breszka. Musi być, musi być gięta breszka. Bo ja mam tak, kurwa. On by siedział już. Tylko on jest trochę przekrzywiony jeszcze. On jeszcze jest troszeczkę. Musiałem go jeszcze troszeczkę dać.
Tylko to, kurwa, rusz. Dobra. Stój. O Jezu. No i te, o te, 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 to, jak to, jak to Wester mówi, tero ta, tero ta. Klucz to jest na razie z wewnątrz, to młotka idzie. No wchodź. Czekaj. Aha, lecimy tu. I mamy cię. Jak już tu wlazłaś, to jestem w domu. Widzieliście? Uczcie się, bo starzy wiedzą, jak to robić, a młodzież jak się uczy. O kurde, no trochę ciężko. No ale to nie waży, kurwa, kurwa tyle co do ciapka, tylko nie wiem, trzy razy więcej? Na bank trzy razy więcej. No i co? Tak. Dobra, teraz tylko muszę go podnieść, żeby on wlazł na, na frezik, żeby go tutaj nie męczyć. Ja go tutaj lekko, lekko go tutaj dygnę. Widzicie? Uczcie się, bo no i tak kurwa. Tak, kurwa. Gwint. Gwint pomalowany. No trudno życie, no. Musi się samo nagwintować, jak to mówię. Tu jest trzydzieści.
Dobra, po trzydziestu jeszcze. Powiem wam ten kluczyk, nie? Work. A tam każdy ma tam jakiś inny, albo no, albo no. Albo nie ma, nie? To jest druga sprawa. Dobra, starczy, bo bez przesady. Być. To okleiłem, żeby oczywiście nie porysować, nie? Chyba wiecie, nie? Jak to mówią, nie po to się człowiek tyle mordował, żeby teraz porysować, kurwa, dziadostwo. Spokojnie, Grzegorzu. Tylko niech spokój ratuj. Tylko spokój ratuj. O, dobra, mamy dwa. Jeszcze. Ech, zakurzone całe. Człowieku. Te śrubeczki pomalowałem. Bo nie będzie widać, jak to mówią. Nie będzie widać. Powiem wam tak. Po takim dniu zakładania, srania się z tym wszystkim, siłowni nie trzeba nic. Pod żadnym pozorem. Żadnej siłowni. Z tego co kojarzę, to jeden ma trzydzieści kilo. To powiem wam, że jest, jest, jest opór. Teraz kurwa zdjąć to już? Czy zostawić? Nie wiem, zobaczyć, no dobra. No chyba trzeba było zdjąć. Chociaż dobra, zobaczymy tak. Zobaczymy tak. O. Wkręca się. Ten coś, coś, coś jak to nie idzie. Ten coś, coś nie też nie idzie. Nie ma, dwadzieścia cztery. Tu nie ma, tu nie ma. Tu jest chyba, nie ma. cztery. dwadzieścia cztery, tak. Dobra. Jak to tu chwyciło. Tu. Tu też chwyciło. Jak wam się podoba? O kurwa. A teraz coś to wyciągnij, cwaniaczku. O. Dobra, tutaj, dobra. O, tylko ona wiady. No dobra, wyciągniemy. Wyciągniemy, nie ma bata. O kurwa. A bo nie wyciągniemy, zaraz będziesz kurwa odkręcał. Najgorzej odkręcał.
Kurwa macie to. Nie, musimy odkręcić. Bardzo przypalę, trzeba odkręcać lekko. Dobra, kurwa. Ostatniego. Ostatniego. Jak się będę zakładał, to już bez tego. Ty. To chwyciło? Patrz, ale jaja. Aha, bo to ja zrywam to. Dobra, bo to jest taśma podwójna. Dobra, dobra. Dobra jest. Nic się nie stało. To znaczy nic się nie stało. Dobra. Ponad nic się nie stało. Daleko i tak trzeba będzie kolankiem lekko do góry widać. Kurwa. Aż kurwa. Ale dało.
Teraz do góry kolanami trzeba dać, żeby to wyrównać, nie? A tutaj. To idziemy. Tam kolankiem trochę. Chyba doszło.
Tu prawie cacy, tylko muszę baterię wymienić. No i tak się maszyna prezentuje. Nie wiem, czy wam się podoba. Tutaj na kołach, te w koło widać, nie? Taki, taki ciemny ślad, no to od oleju, nie? Żeby, żeby po prostu ta farba zlazła, nie? Bo tutaj nie dałem i mimo tego, że ładnie okleiłem i tak po, poprześwitywało, no to gówno. A tutaj dałem olej i zobaczcie, i się ładnie wszystko zmyło. Jak, jak się podoba kolorek? Kolorek, tak jak powiedziałem, to jest Deutza po osiemdziesiątym czwartym roku, taki niebieska, ciemno-niebieskawy. Tak to we mnie wygląda. Felgi srebrne z palety Massey Ferguson. Czerwony to jest Zetorowski po dwa tysiące dwunastym roku. No i to wszystko, nic więcej tutaj nie ma żadnych kolorów. No kabinka jeszcze tylko. Kabinka będzie robiona w następnym tygodniu. No myślę, że też zajmie mi tak z dwa tygodnie. No może nie, no przesadziłem. Tydzień czasu i, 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 i zakładamy kabinę i zaczynamy się bawić. Zaczynamy się bawić z elektryką. No, cieszy mnie fakt, że on już stoi na kołach. Naprawdę to mnie cieszy. Bo no i jak będzie już miał kabinę, to już całkiem będzie mnie cieszyć. Tam się wylał olej od wspomagania, bo skręciłem kołem. Yy, no, tak jak powiedziałem, będzie mnie cieszyć, jak już będzie na, na tych, nie? Z kabiną, pomalowany ładnie. No, tak jak powiedziałem, wszystko, oby tylko teraz wszystko było ok. Z tą kabiną, ze wszystkim i dwa tygodnie, no trzy. Trzy tygodnie tak się daje już ze wszystkim, już z lampkami, z rampkami, bo to z przodu, tak jak powiedziałem, z przodu światła robocze robię takie troszkę, troszkę mocniejsze. Zobaczymy, no chcę, chcę tutaj parę rzeczy zmienić. No radio, głośniki, no jest du- dużo roboty. No ogólnie z całą kabiną myślę, że malowanie to jest, wiesz, to, to wiesz, no to jest, yy, to jest pikuś. Ale przygotowanie do tego malowania, plus do tego jeszcze te pierdółki tam, to jest, tam jest roboty od cholery i ciut, ciut. No, a tak naprawdę to wszystko się okaże. No, tak naprawdę wszystko się okaże, co dalej będzie, bo no powoli, powoli do, do, jak powiem, do brzegu, do brzegu. Do brzegu, o, to stary syn nos uwalił, a standardowo. No, czyli tak tym, tym owym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!